Nazywam się Andrzej Bardzel i wraz z rodziną zwiedzam świat, odwiedzając miejsca znane i te dużo mniej. A w podróży, jak to w podróży, bywa różnie. Zapraszam.
Tato, a gdzie teraz?
Cześć, dzisiaj odcinek szczególnie polecany osobom, które dopiero swoją przygodę z lataniem rozpoczynają. Będzie o procedurach, które są na lotnisku, jak to wygląda od momentu przyjazdu na lotnisko do momentu wejścia na pokład samolotu i zajęcia miejsca. Te procedury się różnią w zależności, gdzie lecimy, skąd lecimy, dlatego zachęcam do obejrzenia nie tylko tych ludzi, którzy jeszcze nie latali i mają swój pierwszy lot przed sobą, ale również starych wyjadaczy, dlatego że kilka rzeczy będzie ciekawych. No to zaczynamy. Przyjeżdżamy na lotnisko i pierwszą rzeczą, którą powinniśmy zrobić, to jest co? Spojrzenie na tablicę odlotów. Tablica odlotów to jest bardzo ważna rzecz ze względu na to, że nie tylko tam mamy numer rejsu samolotu, który nam się może przydać, chociaż i tak nikt tego nie pamięta. Natomiast mamy bardzo ważną rzecz, czy jest to opóźniony samolot, czy nie jest samolotem opóźnionym, czy może lot został odwołany i wtedy musimy się zgłosić do przewoźnika i coś z tym zrobić, czyli przebukować albo bilet, albo <laughs> przewoźnik zapewni nam zwrot pieniędzy, czy coś w tym stylu. W każdym bądź razie przyjeżdżamy na lotnisko, patrzymy na naszą tablicę odlotów i na każdym lotnisku wygląda to zawsze tak samo. Jest tablica w lokalnym języku napisana odloty oraz po angielsku departures. Zawsze możecie się spotkać w dwóch językach, języku lokalnym oraz języku angielskim, także nie ma problemu, żeby tą tablicę znaleźć. No i mamy oczywiście jeszcze jest dodatkowo symbol samolotu, który jakby startuje. Obok pewnie będzie tablica przyloty, czyli arrivals, samolotów, które lądują i ten znaczek jest skierowany w dół, jakby samolot lądował. Dobra, i oprócz tego, że mamy ten numer lotu, gdzie lecimy, dokąd lecimy, to jest też podany numer stanowiska check-in. Check-in, czyli odprawy biletowo-bagażowej. Czy musimy z niego skorzystać? To zależy. Jeżeli lecimy z Polski i nie mamy bagażu nadawanego, a zrobiliśmy odprawę już w domu, na przykład na telefonie, komputerze, czy tablecie, czy innym urządzeniu mobilnym i mamy kartę pokładową, tak zwany boarding pass, nie musimy iść do stanowiska check-in i możemy od razu przejść do kroku dalej, czyli do kontroli bezpieczeństwa. Natomiast jeżeli mamy bagaż do nadania, bądź nie zrobiliśmy jeszcze odprawy, a nawet nie mamy tego bagażu do nadania, musimy iść do stanowiska odprawy biletowo-bagażowej check-in. Kiedy podejdziemy Do tego stanowiska, pokazujemy dokument tożsamości. Może to być paszport, może być to dowód osobisty, w zależności gdzie lecimy. Pani czy pan ze stanowiska sprawdzają nam dokumenty, czy mamy wymagane wszystkie rzeczy aktualne, czyli na przykład lecimy, załóżmy, do Chin, czy mamy chińską wizę. Także to jest po to, że w razie gdybyśmy czegoś zapomnieli, to mamy jeszcze szansę cofnąć się do domu i tą, powiedzmy, wizę czy cokolwiek wziąć ze sobą, tak? Więc stanowisko check-in to sprawdzanie wstępne dokumentów oraz nadanie bagażu, jeżeli mamy taki bagaż rejestrowany, czyli nadawany do luku, zaraz opowiem o rodzajach bagażu, ale także wydanie karty pokładowej, tak zwanego boarding passa, jeżeli tego nie mamy. Dobra, zaczynamy od bagażu. Bagaże są trzy rodzaje. Jest bagaż rejestrowany, bagaż, czyli taki, który leci sobie w luku i nie mamy do niego dostępu. Bagaż podręczny, czyli jak sama nazwa wskazuje, mamy go pod ręką, zabieramy go ze sobą. Oraz możemy ten bagaż podręczny jeszcze dodatkowo rozdzielić na taki większy troszeczkę kabinowy oraz przedmiot osobisty jak damska torebka czy plecak na laptopa. Szczególnie w liniach lotniczych typu Ryanair, Wizz Air, EasyJet i innych niskokosztowych w cenie gołego biletu mamy tylko ten przedmiot osobisty, czyli ten bagaż podręczny, ten bardzo, bardzo mały. Jeżeli chcielibyśmy zabrać bagaż podręczny większy, musimy na przykład czy w Ryanairze, czy w Wizz Airze wykupić pierwszeństwo wejścia na pokład i dodatkowo ten bagaż. Czyli bagaż rejestrowany, który leci w luku, bagaż, który jest z nami, bagaż podręczny oraz bagaż ponadwymiarowy, czyli oversize luggage. I co, jeżeli mamy do nadania taki bagaż ponadgabarytowy? Na przykład lecimy na narty do Austrii, tak? No to idziemy do stanowiska check-in. Tam jeszcze raz sprawdzane są dokumenty, wydawana jest na przykład karta pokładowa oraz oddajemy walizki do nadania i mamy jeszcze te nieszczęsne narty. Tam również na te narty dostajemy taką przywieszkę i udajemy się z tą przywieszką do stanowiska nadania bagażu ponadgabarytowego. Ono znajduje się przeważnie, jest jedno na wszystkie loty i znajduje się gdzieś tam na końcu lotniska, powiedzmy. Trzeba wziąć na to, no i trzeba po prostu to znaleźć.
Dobra, czyli check-in, wstępna kontrola dokumentów. Jeżeli mamy bagaż, to nadajemy. Jeżeli nie mamy odprawy, dokonujemy tam odprawy. No i często ludzie pytają, co to jest ta odprawa. Odprawa to nic innego jak wydanie karty pokładowej, czyli karty, gdzie my w samolocie będziemy siedzieć. Po prostu. Przyznanie nam miejsca w samolocie. To nie jest tożsame z tym, co z biletem. Także karta pokładowa nie jest tożsama z biletem, nie jest to to samo. Bilet możemy od razu po zakupie dostać, a karta pokładowa to jest na dany samolot, na dany ten. Jeżeli będziemy mieli przebukowane, czyli zamienione loty, bo coś się stało, na przykład, nie wiem, samolot nie przyleciał, miał awarię, to nowe karty pokładowe zostaną wydane na dany samolot i przydzielone dane miejsce. Dobra. Pierwsza rzecz, czyli stanowisko check-in. Do stanowiska check-in nie musimy iść, jeżeli mamy mobilną kartę pokładową i nie mamy bagaży nadawanych do luku, czyli bagaży rejestrowanych, pod warunkiem, że lotnisko obsługuje mobilne karty pokładowe. Na przykład wszystkie lotniska w Europie obsługują, więc nie ma żadnego problemu, ale zdarzyło nam się, dwa loty nam się zdarzyły, że tych mobilnych kart nie obsługiwano i tak trzeba było podejść do stanowiska check-in. Pierwsze to było lotnisko w Marrakeszu, drugie było w Abu Dhabi. I pomimo, że zrobiliśmy odprawę biletową, czyli uzyskaliśmy kartę pokładową w aplikacji Wizz Aira, no to musieliśmy podejść do stanowiska check-in, pokazać to, że mamy, pokazać swoje paszporty i tam została nam wydrukowana papierowa karta pokładowa. No dobra, check-in ogarnięty, co dalej? Następną rzeczą do przejścia to jest kontrola bezpieczeństwa. Czyli sprawdzają nam, co zabieramy ze sobą. I teraz bardzo ważna rzecz. Niektórych rzeczy w ogóle nie można przewozić w bagażu podręcznym, a z kolei niektórych w ogóle nie można przewozić w bagażu rejestrowanym. Tym na przykład, których nie wolno przewozić w bagażu rejestrowanym, są laptopy, aparaty czy inne urządzenia, które mają wbudowane akumulatory. Dlatego, że jeżeli by się coś stało, zaczęło na przykład akumulator by wybuchł, no to będzie pożar i my tego pożaru nie zobaczymy, nie będziemy w stanie zareagować. Dlatego te rzeczy możemy przewozić tylko i wyłącznie w bagażu podręcznym. Są rzeczy, jak na przykład nóż, nożyczki, większe płyny, jak na przykład alkohol sobie przywozimy, że na wstępie nie możemy tego przewieźć w bagażu podręcznym i te rzeczy trzeba schować do bagażu rejestrowanego, tak żeby na przykład ktoś nie wyjął noża i nie zaatakował załogi samolotu. Dobra. Kontrola bezpieczeństwa, czyli są nam sprawdzane rzeczy po prostu w bagażu. Co przewozimy? Są różne limity rzeczy, których możemy przewozić i tymi limitami są przede wszystkim płyny i kremy.
I co jest ważne, kremy. W Polsce nie spotkałem się, żeby do limitu kremów wliczała się na przykład Nutella, ale za granicą już tak. I <laughs> okazało się, że kupiliśmy sobie jakiś krem do smarowania, już nie pamiętam, czy to była Nutella, czy był jakiś dziwny ciasteczkowy, chyba tak, chyba to był KitKat. Chcieliśmy posmakować, bo mówię, w Polsce tego nie było. To znaczy posmakowaliśmy, ale mówię, weźmiemy do Polski i rozdamy, żeby to spróbować. I się okazało, że nie, bo miał w nazwie krem. Pokazali nam, że jest to krem i podlega pod ustawę, że nie możemy wziąć. Więc co z tymi kremami i butelkami z płynami? Możemy maksymalnie wziąć ze sobą litra płynów, kremów na osobę, ale nie w większych pojemnikach niż 100 ml. Czyli możemy wziąć szampon w małej butelce 100 ml, mydło w płynie na przykład w butelce 100 ml. Możemy też wziąć, nie wiem, płyn do opalania, czy krem jakiś Nivea, czy coś w pojemniku o pojemności do 100 ml. Ważne, żeby to wszystko było spakowane w przezroczysty worek bądź przezroczystą kosmetyczkę, coś przezroczystego, żeby tego nie było za dużo. Wiadomo, że jeżeli leci rodzina czteroosobowa, to zawsze my mówimy, mamy jedną kosmetyczkę na cztery osoby, więc czy mamy 2 litry, to tam nie jest to istotne. Chociaż jeden był taki upierdliwy urzędnik chyba na lotnisku, kurczę, nie pamiętam, ale chyba to było albo Gdańsk, albo Chopina. Nie wiem, gdzieś się spotkaliśmy z takim upierdliwym urzędnikiem, że on powiedział, że jedna na osobę 1 litr i musieliśmy to rozpakować. Natomiast szczerze powiem, to nie jest problem, żeby to przepakować i od razu mieć z głowy. W niektórych portach lotniczych już są stosowane specjalne skanery, że nie trzeba wyjmować i nie trzeba dotrzymywać tych pojemności, tych 100 ml. Docelowo będzie to wprowadzone na wszystkich lotniskach świata, natomiast no, jest to na razie kosztowne, więc tak wyglądają limity. Co ważne, te limity, ja mówię tych 100 ml, jeśli chodzi o picie, tyczą się generalnie wszystkich lotnisk, ale są pewne odstępstwa. Jeżeli lecimy na przykład z Izraela czy z Abu Dhabi, nie ma problemu, możemy wziąć nawet 1,5-litrową butelkę ze sobą, bo tam po prostu jest ciepło i człowiek musi się napić i nie ma żadnego problemu. Po prostu przechodzimy z butelką, wyjmujemy ją na taśmę, żeby kontrola graniczna mogła sprawdzić, co tam wieziemy, no i tyle. No dobra, czyli tak, kontrola bezpieczeństwa, czyli sprawdzanie jesteśmy oprócz tego, co przewozimy w bagażu, czy czegoś nie inaczej. Kontrola bezpieczeństwa jest to sprawdzenie, czy wszystko, co wieziemy ze sobą, jest bezpieczne. Czyli czy my nie mamy jakichś metalowych przedmiotów ukrytych gdzieś po kieszeniach, jak na przykład noże, oraz czy w naszym tym bagażu podręcznym też nie ma żadnych ukrytych rzeczy, które by zagrażały bezpieczeństwu. Więc jesteśmy my skanowani i jest skanowany bagaż ze sobą. Obsługa zawsze Was zapyta, co wieziecie, czy macie jakieś płyny, laptopy, urządzenia mobilne i to, co Wam powie aktualnie trzeba wyjąć, to trzeba wyjąć, to, czego nie trzeba wyjmować, no to nie trzeba wyjmować. Nie bójcie się pytać. Na przykład wyjąć laptopa, ona powie, że nie, no to zostaje laptop schowany. Dobra, przeszliśmy już wreszcie tą kontrolę bezpieczeństwa i co dalej? To zależy. Jeżeli lecimy z Europy, czyli z Unii Europejskiej w strefie Schengen do strefy Schengen, to jest koniec. I idziemy do hali odlotów, możemy skorzystać z toalety, kupić sobie jakieś pamiątki, czy alkohole, czy jakieś inne duperele. Idziemy znaleźć nasz gate, czyli naszą bramkę. Zaraz przy wyjściu z kontroli bezpieczeństwa jest tablica kolejna z odlotami, z numerem samolotu oraz gate'em, czyli tak zwaną bramką, z której będzie ten samolot odlatywał. I tam należy się zgłosić. Na karcie pokładowej, na tym boarding passie macie napisane, kiedy zaczyna się wejście na pokład. Oczywiście to jest umowne, czasami jest trochę inaczej. Z reguły jest później. No i kiedy ta bramka teoretycznie jest zamykana. Mówię teoretycznie, bo z reguły jest później. Dobra, jeżeli lecimy ze strefy Schengen do Schengen, to nic więcej nie musimy robić, idziemy pod gate'a. Jeżeli lecimy ze strefy Schengen do strefy nie Schengen, musimy się udać do kontroli, albo na przykład w ogóle nie ze strefy Schengen, musimy się udać do kontroli dokumentów, czyli kontroli paszportowej. Podchodzimy do okienka. Czasami są automatyczne skanery, jeżeli mamy paszport biometryczny. Paszport biometryczny to jest z takim oznaczeniem właśnie.
Wtedy go przykładamy i jesteśmy skanowani od góry do dołu, w sensie twarzy, i wychodzimy i jesteśmy po kontroli. Natomiast jeżeli nie mamy tego paszportu albo podróżujemy z dziećmi do 18 roku życia, albo po prostu nie chcemy z tego skorzystać, możemy podejść do normalnej osoby, która siedzi w okienku i sprawdzi nam dokumenty. Czyli jest sprawdzanie dokumentów. Jeżeli lecimy do kraju, który wymaga paszportu, no to paszport, ewentualnie wiza. Jeżeli do kraju, który nie wymaga paszportu, na przykład powiedzmy co? Na przykład Cypr. Na przykład Cypr wystarczy dowód osobisty. Cypr nie leży w strefie Schengen, więc normalnie do kontroli paszportowej musimy się udać. Kontrola paszportowa nie zawsze oznacza kontrolę samego paszportu, może być to dowód osobisty. No dobra. Przeszliśmy przez tą kontrolę paszportową lub wcześniej nie, w zależności gdzie lecimy, no i znowu znaleźliśmy się w hali odlotów. Jeżeli lecimy na przykład z Polski do Turcji i nie jesteśmy, lecimy nie do strefy Schengen, czy nawet nie do Unii Europejskiej, to możemy teoretycznie skorzystać ze strefy bezcłowej, tak zwanej duty free. Ale to jest tylko chyba z nazwy, bo może cła tam nie ma, ale ceny to tam nie odbiegają cenami do, jakbyśmy gdzieś byli w jakimś hotelu pięciogwiazdkowym, więc tak szczerze się średnio opłaca, no ale mniejsza o to. Dobra, i teraz co jest ważne. Chcemy sobie kupić na przykład alkohol, jakiś lokalny, bo wracamy gdzieś skądś tam. No i do Polski na przykład byśmy chcieli przywieźć jakiś lokalny alkohol. Ale mamy przesiadkę. Wtedy należy ten alkohol specjalnie poprosić o spakowanie w tak zwaną bezpieczną torbę, safe bag. Na różnych lotniskach różnie to nazywają, u nas to nazywają safe bag. Możemy po prostu powiedzieć, że mamy transfer i poprosić o transfer bag. Generalnie na każdym lotnisku będą wiedzieli, o co chodzi. Jeżeli pokażemy, że mamy transfer, oni specjalnie to spakują w taką przezroczystą, zamykaną foliówkę. Włożą osobno paragon, żeby można było odczytać, co tam jest i z jakiego lotniska pochodzi. I tego nie wolno nam otwierać do momentu przejścia drugiej kontroli bezpieczeństwa. Ale o tym będzie w kolejnym odcinku, jak będziemy wysiadać z tego samolotu.
No dobra. Jesteśmy w tej hali odlotów, kupiliśmy sobie te rzeczy, zapakowali nam w bezpieczne torby i mamy kilka chwil, no to skorzystaliśmy z toalety, bądź kupiliśmy coś w restauracji i idziemy szukać naszej bramki, tak zwanego gate'u. Bo wcześniej sprawdziliśmy, że na tablicy jest tam gate numer, nie wiem, 5. No to idziemy do gate'u numer 5 i tam czekamy. Czekamy, czekamy, czekamy. Aż wreszcie jest informacja, że pasażerowie lecący na przykład do Londynu proszeni są o stawienie się do gate'u numer 5. I wszyscy się ustawiają w kolejkę i co? I czekamy dalej, bo to jest tylko komunikat. Tak naprawdę różnie to wygląda na różnych lotniskach i możemy stać dobre 20 minut, więc nie trzeba się zrywać, tym bardziej, że jeżeli będzie kolejka, no to nagle nie zamkną wejścia na pokład, więc nie musicie się martwić, że nie zdążycie na lot. Tak więc idziemy do tego gate'u, zostaliśmy już wywołani i pokazujemy boarding pass, czyli kartę pokładową oraz dokument tożsamości, czy my to my, i teoretycznie pracownik powinien to zeskanować i sprawdzić zgodność z dokumentami. Zdarza się, że tylko skanują, a zdarza się, że to czytnik nie działa czy coś i po prostu wpuszczają na pokład. Różnie to wygląda. Powinno to tak działać, że po prostu skanują, pokazujemy paszport czy dowód osobisty i nas wpuszczają na pokład samolotu. Wpuszczenie na pokład samolotu może być, możemy jakby z tego gate'u udać się do samolotu na trzy sposoby. Albo pieszo, na przykład z Poznania często jeżeli lecimy, no to po prostu idziemy pieszo, bo to odległości są takie malutkie, że nie potrzeba nigdzie podjeżdżać. Druga sprawa, możemy skorzystać z podwiezienia autobusem lub skorzystać z wejścia z rękawa. Oczywiście o tym decyduje lotnisko, a nie my, także my na to żadnego wpływu nie mamy. Nie bójcie się, jeżeli zdarzy się coś takiego, że na przykład podjedzie jeden autobus, wsiadło 50 osób i zamknęły się drzwi i musicie czekać na następne. Nie bójcie się, on przyjedzie. Także spokojnie. Po prostu tamten był pełen, pojechał, przyjedzie drugi autobus, wsiądziecie, a jeśli nie, to jeszcze trzeci, czwarty. Dojechaliśmy tym autobusem, bądź doszliśmy pieszo. Jeżeli lecimy tanią linią lotniczą jak Wizz Air czy Ryanair, no to mamy na karcie pokładowej napisane, że najlepiej wejść wejściem tylnym bądź przednim, w zależności gdzie mamy nasze miejsce. To jest po to, żeby po prostu nie przeciskać się przez cały przez cały samolot i nie blokować przejścia. Jeżeli wsiadamy z rękawa, to z reguły jest to jeden rękaw, wchodzimy jednymi drzwiami, więc wszyscy się muszą przeciskać i trwa to troszeczkę dłużej. Przy wejściu na pokład samolotu mogą nas poprosić o bilet, chociaż z reguły tego nie robią. To jest po to, żeby jeszcze załoga na pewno się upewniła, że lecimy dobrym samolotem oraz żeby na przykład pomóc nam znaleźć swoje miejsce. Szczególnie jest to dobre, jeżeli na przykład lecimy samolotem szerokokadłubowym, czyli takim dużym, gdzie mamy dwa korytarze, to obsługa nam zaraz powie: proszę przejść do drugiego korytarzu, czy proszę iść tym korytarzem. Jest to po prostu ułatwienie. A, co jeszcze mi się przypomniało? Ile czasu należy być na lotnisku przed odlotem? Generalnie w zależności, gdzie lecimy i z jakiego portu lotniczego lecimy. Jeżeli lecimy z portów polskich, regionalnych, no to wystarczy tak naprawdę, jeżeli nie mamy bagażu nadawanego, godzina, no jest w zupełności wystarczająco, bo od razu nawet mniej, nawet 40 minut. Przechodzimy przez kontrolę bezpieczeństwa, czyli security check, idziemy od razu do kontroli paszportowej bądź od razu do hali odlotów i to jest wszystko. Więc tak naprawdę 40 minut w zupełności wystarczy. Natomiast lecimy z Berlina, 2,5 godziny to jest minimum. Kolejki do kontroli bezpieczeństwa są masakrycznie długo i tam spędzicie minimum godzinę, więc tam to jest ten. Poza tym jest to duże lotnisko, więc żeby przejść z jednego gate'u do drugiego, to jest naprawdę, naprawdę troszeczkę daleki dystans. Jeżeli lecimy z Warszawy, to też w zależności, czy mamy bagaż nadawany, czy nie. Z reguły przewoźnicy czy turoperatorzy podają, że warto być 2 godziny przed odlotem. Pierwszy raz może tak, ale później zobaczycie, ile byście czekali, więc na początku bądźcie te 2 godziny, jak tam mówią, że 2 godziny, bądźcie 2 godziny. Jeżeli mówią, że 3 godziny, bądźcie te 3 godziny, ale nie przesadzajcie. Można też łatwo sprawdzić, ile jest odlotów o danej godzinie, czy w pobliżu tych godzin, czyli ile będzie pasażerów, bo jeżeli będzie tylko nasz jeden lot, no to tak naprawdę będzie to tylko nasz jeden lot i cała obsługa będzie skierowana tylko dla nas, więc tyle. A jeszcze takie tipy mi się przypomniały, co my robimy generalnie, co zabieramy zawsze w podróż, czy takie rzeczy, co zawsze zabieramy. Zawsze zabieramy powerbanka, żeby naładować telefon, mieć kontakt w razie czego. Zawsze zabieramy bidony, żeby można skorzystać z tego darmowego źródełka wody, o ile takie jest, bo nie wszędzie jest, ale z reguły jest.
Zabieramy zawsze cukierki. Cukierki są po to, żeby je ssać w momencie startu, żeby po prostu uszy nam się nie zatkały i działa. Lubimy cukierki, takie landrynki typu Nim 2, czy Martyna na przykład lubi Wertelsy, więc sobie bierze Wertelsa, a my z Zuzą bierzemy Nim 2. Wsiadamy generalnie, jak się uda, to na samym końcu, niech przejdą wszyscy, bo po pierwsze, po co siedzieć w samolocie tak długo? Lepiej posiedzieć sobie na lotnisku. Chyba że mamy jakiś bagaż podręczny, no to i chcemy, żeby był koniecznie przy nas, to wtedy warto może pójść od razu, bo nawet jeżeli na przykład lecimy Ryanairem i mamy wykupione pierwszeństwo wejścia na pokład i wykupiliśmy te pierwszeństwo po to, żeby móc zabrać ze sobą większą walizeczkę, no to nawet jeżeli wejdziemy później niż w tym kolejce dedykowanej do pierwszeństwa, to i tak obsługa w samolocie musi znaleźć miejsce na naszą walizkę. Tylko może się to okazać, że to nie będzie nad naszą głową, w schowku nad głowami, tylko będzie na przykład 5 siedzeń z tyłu, czy 5 siedzeń z przodu. Że weźcie to pod uwagę. Wszystko zależy od linii, jaką lecimy, jaka jest jej polityka. Co ciekawe, spotkaliśmy się ostatnio, że leciliśmy TAP Portugal z Berlina do Lizbony i na pokładzie, to jest tradycyjna linia lotnicza, nie było żadnych przekąsek, a była normalnie prowadzona sprzedaż. I ludzie kupowali butelki wody, ponieważ chciało im się pić. Natomiast oni również mieli wodę, która była darmową. Wystarczyło zapytać, czy woda jest darmowa w cenie. Oni powiedzieli tak, ale nalewali to z dużych butelek po prostu do kubków, więc warto zawsze pytać. Poza tym jeszcze jedna rzecz. Jeżeli czegoś nie wiecie, to pytajcie. Nikt wam nic nie zrobi. Nie jesteście pewni czegoś? Zapytajcie obsługi, czy no generalnie obsługi. I druga rzecz jeszcze na lotnisku. Na lotnisku nie żartujemy. Nawet jeżeli padają głupie pytania przy kontroli bezpieczeństwa, czy przewozisz jakąś broń, narkotyki, czy inne substancje zakazane, no to chciałoby się powiedzieć, tak kurczę, spakowałem je do kieszeni. Nie, nie żartujmy, dlatego że mogą nas wziąć do szczegółowej kontroli, dać ewentualnie mandat, albo się wydłuży cała procedura i nie zdążymy na samolot, więc nawet pomimo, że jesteśmy sfrustrowani i padają tak głupie pytania, można by na pierwszy rzut oka rzec, to odpowiadamy nie, nie posiadamy, bo po co sobie przysporzyć problem.
Pamiętajcie, jeżeli lecicie tanią linią lotniczą jak Ryanair, Wizz Air czy easyJet, wymagana jest samodzielna odprawa dokonana na komputerze lub w aplikacji. W przeciwnym razie na lotnisku zostanie Wam doliczona dość spora kwota za odprawę na lotnisku. Dobra, teraz to naprawdę wszystko. Jakby co, piszcie w komentarzach. Następny odcinek nagram, jak wysiadamy z samolotu, jak to wygląda po wyjściu z samolotu, jakie tam są procedury, jak wygląda transfer, czyli przejście z lotu na kolejny lot. No i tyle. Życzę miłego dnia, wieczoru, nocy. Dzięki, cześć.